Brawo!
Brawo. I
No. No.
łacińskie finis coronat opus, koniec.
Mówiłem wam, kochani, że to jest potęga? Potęga! No, zobaczcie sobie tam tablo tam. To jest potęga po prostu.
Ale faktycznie.
Koło
Niesamowite.
No.
sterowe, pamiętajcie o tym, koło sterowe ma 100 lat i zostało podarowane przez Andrzejka Surmackiego. Tam stoi. Oryginalne jest koło sterowe. A zobaczcie kompozycję. Tu jest wszystko. Zobaczcie, żagiel, mapy, kompas, prawda? I na końcu zarzuciliśmy kotwicę. Zarzuciliśmy kotwicę. Już, już.
Po wszystkim.
Nie? Nie da się ukryć, nie?
Zatrzymać statek, wykrzyknął kapitan, po czym wyjął z kieszeni misternie rzeźbioną kotwicę
No, wszystko. Tu płynęliśmy, tak to wymyśliłem, że to tak będzie dobrze. Żagle, czyli dar Pomorza, nie? Potem nawigowaliśmy.
Jest stare mapy, koło sterowe.
Tak? No, i stare mapy i tak dalej, i na końcu rzuciliśmy kotwicę. Co nie świadczy, że jeszcze dalej nie pojedziemy, nie? Ale z kotwicą. No właśnie, bardzo można podnieść tak. Chyba, pakiet chyba. Już. Zobaczcie. A czy nie wygląda jak prawdziwy mosiądz? Prawdziwy mosiądz, nie? No, te śruby są, widzicie, wszystkie wypucowane trochę więcej, nie? O, te śruby wypucowane. No, tam.
To nie będzie wiedział, że przyjdzie zobaczyć, ale się trzyma Tak, tyle lat w takim stanie.
Takie są. Piękne, nie? Piękne. Piękne. No, to się cieszę, że tego, nie? Piękny jest, nie? Piękny.
Piękne jest.
Piękny. To nie ma takiego człowieka, co by tu nie szedł i się nie zatrzymał i popatrzył, nie? Ale nie będzie takiego.
Ktoś zgubił etui do aparatu.
To ja.
Nie? Także, zobaczcie, jak zrobiliśmy pięknie.